Kariera zawodowa. Drodzy uczniowie, dzisiejszy wykład poświęcimy bardzo osobistej, ale jednocześnie uniwersalnej kwestii, którą jest kariera zawodowa. To temat, który może wydawać się odległy, ale już teraz zaczynacie kształtować swoją przyszłość zawodową poprzez edukację, zainteresowania, a także pierwsze praktyki lub prace dorywcze. Kariera zawodowa to nie tylko pojedyncze zatrudnienie czy praca, którą wykonujemy. To sekwencja ról i zadań, które będziemy podejmować przez całe życie zawodowe. Rozpoczynając od wyboru kierunku studiów, przez staże, aż po kolejne etapy wspinaczki po szczeblach kariery. Wszystko to składa się na waszą indywidualną ścieżkę zawodową. To właśnie rynek finansowy oferuje jedne z najbardziej dynamicznych i różnorodnych ścieżek kariery. Można tutaj rozpocząć od stanowiska analityka finansowego, przez doradztwo inwestycyjne, aż po zarządzanie ryzykiem w dużych korporacjach. Ale kariera zawodowa w finansach to nie tylko praca w banku czy w firmie inwestycyjnej. To także możliwość pracy w dziedzinie finansów publicznych, w organizacji non-profit czy jako niezależny konsultant. Kluczem do sukcesu w karierze zawodowej, szczególnie w obszarze tak zmiennym jak finanse, jest elastyczność i gotowość do ciągłego uczenia się. Świat finansów szybko się zmienia. Nowe technologie jak blockchain czy sztuczna inteligencja rewolucjonizują to pole, więc ważne jest, aby być na bieżąco z najnowszymi trendami i rozwojem wiedzy. Jednak kariera zawodowa to nie tylko umiejętności techniczne. Kompetencje miękkie, takie jak zdolności interpersonalne, umiejętność pracy zespołowej, kreatywność i krytyczne myślenie są równie ważne. Współpraca z klientami, zrozumienie ich potrzeb i budowanie z nimi długoterminowych relacji są kluczowe w wielu finansowych ścieżkach kariery. Przygotowując się do przyszłej kariery, warto także zwrócić uwagę na praktyczne doświadczenia. Staże i praktyki są nieocenione. Pozwalają nie tylko zrozumieć teorię w praktyce, ale także dają okazję do pierwszych kontaktów zawodowych, które mogą być bardzo cenne w przyszłości. Pamiętajcie, kariera to maraton, a nie sprint. To proces, w którym ważne są nie tylko sukcesy, ale także wytrwałość i umiejętność radzenia sobie z niepowodzeniami. Każde doświadczenie, dobre czy złe, jest lekcją, która przybliża nas do naszych zawodowych celów. Mam nadzieję, że ten wykład zainspirował Was do przemyśleń nad własną karierą zawodową i do zrozumienia, że każdy z Was ma unikalny potencjał, który można rozwijać na różnorodnych ścieżkach rynku finansowego. Dziękuję za uwagę i życzę Wam sukcesu w budowaniu własnej ścieżki kariery.